Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku Cupra Formentor Full Body P P F naszym karbonem, karbonku Armor, plus oczywiście zabezpieczenie felg, szyb, tapicerki wewnątrz pojazdu. I mamy taką smutną wiadomość, niestety straciliśmy trochę materiału, bo nam się wysypała karta pamięci w kamerze. I tak zaczynamy z sobotą i ją kończymy ze względu właśnie tego, tej, tej, tej karty. W tym tygodniu zrobiliśmy sobie dwie takie Cupry w zasadzie, z tym, że ta, ta pierwsza, że tak powiem, była w kolorze I D cztery. W takim podkładzie, że tak powiem, i też robiliśmy sobie full body. Tutaj mamy full body, robiliśmy sobie jeszcze Wolwiacza X C sześćdziesiąt full front plus powłoki i coś jeszcze robiliśmy.
Kia Sportage.
Kia Sportage, tak, tą nową, też w pakiecie Luxury, czyli full front plus powłoki ceramiczne. No i jeszcze Mercedesa E-klasę, robiliśmy sobie powłoki ceramiczne. Niestety Wam tego nie pokażę, bo tak jak mówiłem wcześniej, nam się karta rozwaliła. No i tutaj mamy autko gotowe, w zasadzie czekamy sobie na klienta, żeby mógł sobie odebrać. Fura, y, pięknie to wszystko wyszło. Y, wszystkie elementy oczywiście lakierowane, plus reflektory są y, oklejone P P F-em. I ja Was zapraszam do oglądania z, właśnie z realizacji z Cupry.
Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Oglądajcie nas, oglądajcie nasze kolejne odcinki. Zapraszam Was do lajkowania. Dajcie subę, dajcie suba, <laughs> łapę w górę. Wpadajcie na nasze Insta, Facebooki, bo tam się dużo więcej dzieje. Tak naprawdę codziennie dodajemy relacje i tam możecie sobie zobaczyć właśnie jak, przy jakich furach pracujemy, co robimy. Akurat tam na, mamy tak naprawdę na telefonie te, te wszystkie materiały i możemy sobie wrzucić właśnie w Insta czy Facebooka i mamy pewność, że nam to nie ucieknie, jak w przypadku niestety tej nieszczęsnej kamery, gdzie pół materiału poszło sobie w las. Żegnam się z Wami, trzymajcie się, do zobaczenia, hej!